A dzisiaj powiem sobie o jednym gorącym temacie, czyli kto dla Topurii w końcu, bo no, pokonał Charlesa Oliveira w pierwszej rundzie. Co to w ogóle miało znaczyć? E, czy Paddy Pimblett da radę? <laughs> Oczywiście, że nie da rady. Paddy Pimblett to jest w ogóle... On to się nie nadaje do walki z Topurią. E, jest jeszcze Arman. Arman to w ogóle jest, a idź z tym Armanem, no to lubię Armana, ale szczerze wątpię, żeby on wygrał. Ma twardą szczękę, ale Topuria na punkty. Justin Gaethje, T K O, myślę, że Topuria wykona. I teraz się pojawia zagwozdka Machaczew. No ja mam w głowie T K O ze strony Topurii. Tak jest moja opinia. Jeśli ma zamieniać tą całą wagę, to niech dominuje już ją całkowicie. Jak powiedziałem, Arman myślę, że będzie na punkty, jeśli miałaby taka walka się odbyć. Gaethje przez knockout przegra, Paddy przez knockout, Islam przez knockout. Jest to kontrowersyjna opinia, <laughs> ale no cóż, takie są realia i trzeba niestety, ee, trzeba niestety, jak to mówią, tak po prostu powiedzieć. No. Widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć.